Dzień dobry, witam w programie Bilans Zdrowia. Problemy z oddawaniem moczu ma w Polsce ponad połowa panów po 50 roku życia. Nowotwór prostaty jest najczęściej diagnozowanym nowotworem męskim. Dziś w programie o nowoczesnych metodach leczenia chorób urologicznych, a także o fibromialgii, chorobie reumatycznej tkanek miękkich.
Wyłuszczyliśmy wnętrze jego prostaty, czyli tak zwany gruczolak. Operowaliśmy metodą lasera holmowego. Jest relatywnie trudny jako dla operatorów, dlaczego można powiedzieć, że w całej Polsce tych operatorów jest 5 osób. Ośrodków, które robią holepy, tak w dobrej jakości jest może 4. To naprawdę jest bardzo mała ilość, a wiemy, jak dużo pacjentów choruje na łagodny rozrost gruczołu krokowego. W Polsce robi się około 10 do 11 tysięcy operacji na łagodny rozrost prostaty, a zabiegów laserem holmowym wykonuje się w granicach 500-600, czyli można powiedzieć, że to jest mniej niż 5%. To jest zabieg na całe życie, czyli jak jego zrobimy dzisiaj, a zabieg trwa godzinę, to pacjent jutro opuści szpital bez cewnika, z bardzo dobrym, komfortowym oddawaniem moczu. Każdy pacjent się nadaje.
Pani doktor, czy to prawda, że Polacy przychodzą do urologa wtedy, kiedy ból jest już nie do wytrzymania?
Niestety faktycznie, zwłaszcza mężczyźni, czekają do momentu, kiedy już nie potrafią sobie sami poradzić z dolegliwościami i wtedy rzeczywiście zgłaszają się do nas. Niestety faktem jest to, że te najgroźniejsze choroby dają objawy dopiero w bardzo zaawansowanym stadium. Często już nie jesteśmy w stanie pacjentowi pomóc albo go wyleczyć całkowicie, w związku z czym bardzo ważna jest profilaktyka i chciałabym zaapelować do pacjentów, żeby o siebie dbali i odwiedzali urologa przynajmniej raz w roku po 45 roku życia.
Na co głównie chorują polscy mężczyźni urologicznie?
Ci młodsi panowie często borykają się z różnego typu infekcjami, czy to cewki moczowej, czy jąder, czy prostaty. Natomiast u starszych mężczyzn najczęstsze dolegliwości wynikają z przeszkody podpęcherzowej, którą najczęściej jest przerośnięty gruczoł krokowy, w związku z czym mają problemy z oddawaniem moczu. Często do toalety muszą w nocy wstawać, mają parcia naglące, często oddają mocz, trudność z rozpoczęciem oddawania moczu, uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza moczowego. To są takie najczęstsze dolegliwości.
Ten przerost prostaty i rak prostaty to są takie główne problemy. Dlaczego panowie właśnie na te choroby tak często chorują?
Na to pytanie Cały świat medyczny szuka odpowiedzi, nie tylko w dziedzinie urologii, ale w każdej. Tak naprawdę są czynniki, na które nie mamy wpływu, czyli genetyka, ale również pestycydy, nikotynizm, zła dieta, to, że o siebie nie dbamy, a przede wszystkim brak profilaktyki.
Jakie propozycje terapeutyczne dla panów chorych urologicznie ma nowoczesna medycyna?
W dalszym ciągu wykonujemy operacje otwarte, które są mocno inwazyjne, natomiast dzięki nowoczesnej urologii zaczynamy wykonywać coraz mniej inwazyjne, coraz bardziej bezpieczne dla pacjenta operacje laserowe.
To wróćmy, pani doktor, do tej operacji, którą widzieliśmy przed chwilą. To taka właśnie operacja laserowa. Na czym polega jej wyjątkowość?
Są to operacje, które w Polsce dopiero zaczynają być wykonywane. Jest zabieg wykonywany endourologicznie, czyli wchodzimy przez naturalne otwory, w tym przypadku przez cewkę moczową, czyli nie musimy nacinać tkanek ciała. Używamy do usunięcia w całości prostaty włókna laserowego, które jest bardzo precyzyjne, bardzo ma płytki poziom przenikania do tkanek, w związku z czym nie uszkadza okolicznych tkanek. Cały czas operację wykonujemy pod kontrolą wzroku. Po tym jak zostaje en-bloc, czyli w całości usunięta prostata, zostaje ona wsunięta do pęcherza moczowego i za pomocą tak zwanego morcelatora rozdrabniamy ją na malutkie kawałeczki, a następnie w całości usuwamy z tegoż pęcherza moczowego, więc pacjent ma efekt dokładnie taki sam jak po operacji otwartej, ale po pierwsze rekonwalescencja, po drugie sama inwazyjność operacji jest nieporównywalnie mniejsza. Więc
Jakiego typu zabiegi tą metodą się wykonuje?
poza rozrostem gruczołu krokowego możemy u pacjentów wykonać na przykład rozcięcie cewki moczowej przy zwężeniu cewki moczowej albo operację kruszenia złogów w układzie moczowym, czy w pęcherzu, czy w moczowodzie, czy w nerkach. To są tak zwane operacje RIRS, jeśli chodzi o nerki, więc też bardzo nowoczesne operacje.
Powiedziała Pani o tym, że rehabilitacja, rekonwalescencja po tego typu operacjach jest dużo krótsza. Jak ona długo trwa i jaka jest skuteczność tych zabiegów?
Rekonwalescencja jest zdecydowanie krótsza w porównaniu do operacji otwartej, bo nie nacinamy tkanek, w związku z czym tak naprawdę powłoki brzuszne się nie goją. Pacjent właściwie nie odczuwa dyskomfortu. Ma założony cewnik, który bardzo często możemy ściągnąć już w następnej dobie, także to jest bardzo szybko. Jeżeli chodzi o powrót do życia seksualnego, to w przeciągu 4 tygodni właściwie pacjent może już zacząć funkcjonować jak przed operacją, a nawet lepiej. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, no to jest zdecydowanie większe. Właściwie nie ma utraty krwi, bo podczas operacji cały czas są naczynia zamykane. Poza tym ingerencja w tkanki okoliczne no jest praktycznie żadna, więc jest naprawdę niezwykle dużo, dużo zalet i to jest duży krok milowy dla naszych polskich pacjentów.